Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
W hebrajskim słowo przylgnięcie, tu poproszę was trochę o wyobraźnię, było nazwane defkut, od słowa dewek. I znaczenie tego słowa dewek, przylgnięcie, są różne. Posłuchajcie. Po pierwsze, przylgnąć, przykleić się, uczynić nierozłącznym, zespolić. Na przykład niech język przylgnie mi do podniebienia, jeśli coś czy tamto, nie? Ale przylgnięcie defkut pochodzi też z słowa dewek i ono ma znaczenie, jak w pancerzu są takie pierścienie, w pancerzu rycerza są takie pierścienie. I te dwa pierścienie są uderzone młotem kowalskim po to, żeby się nie mogły rozszczepić. I to się nazywa, to przylgnięcie dwóch, tak, tych pierścieni nazywa się właśnie dewek. Więc proszę sobie wyobrazić, o jakim przylgnięciu marzy Bóg z tobą. O czymś takim jak dwa pierścienie w pancerzu. Nie da się tego rozerwać. Może dlatego mąż i żona noszą, rozumiecie, nierozłączność. Dewek, defkut, to jest wschodni zwyczaj, nie zachodni. Również w Księdze Rodzaju, w drugim rozdziale, w 24 wierszu, mówiąc o małżeństwie Ewy i Adama, jest powiedziane tak, że on się złączył z żoną tak ściśle. Że Adam z Ewą się złączył tak ściśle i tam jest użyte słowo dewek. A teraz to przenieść, to wszystko teraz dowiedziałeś się o tym słowie, o tym, co cię ma łączyć z Jezusem. Że Bóg mówi, przylgnij do mnie, czy jak co? Jak Adam z Ewą, jak dwa pierścienie uderzone młotem. Przylgnij się, tak przykleisz, że już się nie ode mnie nie odkleisz. Tak przylgnij do mnie. Teraz sobie wyobraź takie uczucie. Nie potrafię je nazwać po polsku. Jakie to, co to jest to przylgnięcie? Jak to zrobić? To gdzieś w duchu się robi. W czasie wojny króla Achaba, tego króla strasznego, który ożenił się z Izabel, jeden z łuczników syryjskich w czasie bitwy ugodził go strzałą pomiędzy spojenia pancerza. Jeden jedyny jakiś pierścień był rozszczepiony. I strzała akurat tutaj trafiła w jedno miejsce, w tym jednym miejscu, gdzie był ten pancerz rozszczepiony. Achab zginął. Jak ważne jest, by wszystkie spojenia naszej miłości z Bogiem były szczelne i zwarte, by żadna strzała demona nie zabiła nas w jedności z Bogiem. Bo wystarczy gdzieś jedna dziura. Bóg więc pragnie nas bardzo i chce, byśmy z Nim byli w jak najściślejszych relacjach. Nie bójmy się. Z tego powodu nie znikną nasze lodówki, czy samochody, czy nie stracimy kontaktu z realiami tego życia.
Nic się takiego nie stanie. Wystarczy jeden czas w ciągu dnia, nawet jeden czas wybrany w tygodniu, kiedy On jest najważniejszy, kiedy zamykasz się na wszystko, by w całej rozciągłości otworzyć się na Niego. Może to być niedziela, niech nic nie działa, dobrze. Ale niech zadziała miłość do Jezusa. Obudź serce, zamknij się w izdebce, bądź z Jezusem. Może po raz pierwszy powiedz: Panie, chcę tak mieć zawsze z Tobą kontakt, chociaż krótki, ale chociaż codzienny. Inaczej się modlić. Modlić się nie dlatego, żeby coś Mu powiedzieć, bo On i tak na pamięć zna modlitwy. To nie znaczy, że nie powinniśmy się nimi modlić, ale przylgnąć do Boga. Możesz używać ikony, obrazu serca Jezusa, obrazu oblicza, mandylionu, krzyża. Ważne, żebyś wybrał taki przedmiot przypominający ci Jego, żeby to nie było śmieszne, żeby to nie było odpustowe, żeby to nie urągało powadze Jego miłości. Niech to nie będzie taki obraz Matki Bożej, że dziecko w nocy by się przeraziło, gdyby go zobaczyło. Niech to nie będzie takie oblicze Pana Jezusa, że nie wiesz, co to za płeć tam jest. Niech to będzie takie przedstawienie Jezusa, żeby w tobie budziły się właściwe wyobrażenia o Bogu i właściwa miłość. Ważne jest, byś widział, że Bóg na ciebie patrzy. Zupełnie inaczej reagujemy, gdy mamy przed sobą oczy Boga, oczy, które nas widzą, oczy, które w nas widzą wszystko. Czytaj Biblię. Szatan uczyni wszystko, by do tego spotkania nie dopuścić, żeby ci to wybić z głowy. Od zniechęcenia po choroby, a nawet ważne telefony. Wyłącz więc komórkę. Zamknij drzwi, powiedz 15 minut dla Jezusa. Przepraszam, rozmawiam z kimś bardzo ważnym. U Mateusza w 6 rozdziale, w 6 wierszu zupełnie niezdezaktualizowane nigdy słowa. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi, módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Słuchajcie, tak jest, że w mojej kiszce, w mojej piwnicy, gdzie mieszkam, mam dwoje drzwi. Zamykam jedne i drugie, kiedy jestem z Nim. Żeby nawet nie słyszeć pukania. Wtedy jest tylko On. To jest wyraz Twojej gościnności i Twojego przylgnięcia do serca, jest szacunku. Kiedy rozmawiasz z kimś super ważnym, mówisz, proszę dzieci, wyjść z domu. Albo wyganiasz nawet żonę, męża, wszystko. Mówisz, teraz jesteś ty, ważny, najważniejszy. Czy można znaleźć inny wyraz gościnności? Musisz mu jakiś konkret pokazać. Jakiś czyn, wymyśl to. Nie bój się swojej inwencji, jesteś pomysłowy przecież.
Takie spotkanie to nie wizyta u dyrektora wszechświata, tylko pełne czułości spotkanie. Czułość to jest następne słowo, które musi zaistnieć jako doświadczenie między tobą a Jezusem. Ja wiem, to słowo już ma bardzo wielką literaturę, nawet w Polsce. Ale nie potrafimy się już trzymać za rękę w naszym świecie, być sobie bliscy. Nie potrafimy już znaleźć nowych, a w rzeczywistości prastarych sposobów przeżywania miłości, bo boimy się takich gestów. Większość ludzi naszej cywilizacji żyje w strachu, w samotności, brakuje nawet ludzkiego ciepła. Niektórzy się nawet wstydzą tej czułości, inni źle z niej skorzystają. Wielu ludzi jest zranionych w czułości, więc nawet boli być niedotkniętym albo źle się dotyka. Brakuje zażyłości, brakuje normalnej zażyłości takiej. Brakuje czułości. Żyjemy zmartwieniami, ponieważ nie żyjemy czułością z Bogiem. Tylko Bóg uczy nas czułości wobec ludzi. Jeśli zatracimy czułość z Bogiem, nie będziemy jej dawać innym. Sami nie będziemy umieli jej przyjmować od innych. Tak pisze Albisetti. Wielu z nas oglądało film Pojutrze. Byliście na takim filmie? Niektórzy byli. Film jest o katastrofie. O zamrożeniu nową epoką lodowcową cywilizacji zachodniej. Jak myślicie, czy ten film jest tylko po to nakręcony, żeby poprzestraszać ludzi, czy też jest jakąś aluzją do współczesnego społeczeństwa? Może chce coś zasugerować reżyser? Współczesne zamrożenie lodowcowe cywilizacji. Film koncentruje uwagę na katastrofie, gdy tymczasem w tle głównych wydarzeń dzieje się coś o wiele bardziej ważniejszego. Reżyser pokazuje historię zamrożonej rodziny. Rodzina jest zamrożona, tata jest zajęty w robocie, mama jakaś zajęta jakimiś tam dziwnymi rzeczami, pracuje w szpitalu i zamiast może własnym dzieckiem zajmuje się zupełnie innym. Syn też jakiś zagubiony jest. Rodzina zamrożona, lodowcowa. Epoka lodowcowa we współczesnym świecie. Czyli rodzina lodowcowa. I na skutek tragicznego zlodowacenia świata, jak to reżyser pokazuje, świata północnego, ludzie odzyskują ciepło. W ważnym momencie tego filmu centralnym punktem jest kominek, w którym się pali książki z biblioteki, żeby przetrwać zimno. Jakie to mądre. Odzyskać ciepło za cenę utraty intelektu. <laughs> Ciepło nie ogniska, ale ciepło czułości. Film jest aż nazbyt symboliczny. Za bardzo skupiamy się na sukcesie, na pracy, na pieniądzach, na władzy, na nauce, na seksie, na ubraniu, na pozycji, na jedzeniu, na ekranie komputera. Ileż to człowiek przed komputerem zyskuje czy traci czasu, nie? A ile czułości mógłby zyskać, patrząc w oczy Boga? Co jest dla ciebie ważniejsze? Informacje z internetu czy czułość ze źrenic Jezusa? Powiedz sobie szczerze, co tu jest bardziej boskie. Może warto się z tego wyspowiadać.
To wszystko może być ważne, ale najważniejsze to odzyskać ciepło Boga. W dramatycznej scenie tego filmu pojutrze młodzi bohaterowie kryją się w bibliotece w Nowym Jorku i palą książki, by stworzyć klimat ciepła, który pozwoli przetrwać. Rezygnują z wiedzy, by odzyskać miłość. Jakie to mądre! Takiego ogniska nie musisz stworzyć z własnej biblioteki, bo może by tata zawału serca doznał. To ognisko masz, weź na przykład obraz serca Jezusowego. Co tam jest w środku? Ognisko w jego sercu. Mnie to bardzo zdziwiło, wiecie, pół roku po wejściu do kin tego filmu w Azji Mniejszej doszło do tsunami. A film pokazuje właśnie takie tsunami zimna, które idzie od północy i zalewa cały świat zachodni. Ogromna fala. Pomyślałem sobie, przypadek. Te porty Indochin zostały zalane katastrofalną falą. Tysiące ludzi zginęło w jednej chwili. Rzadko kto pamiętał jednak, że w tych portach kwitnie prostytucja dziecięca. Dlaczego się dzieci wykorzystuje do prostytucji? Czego ludzie tu potrzebują? Że tam się właśnie dzieci porywa, aby je zabijać i handlować narządami. Że tam jest handel tego. Że tam też ci postchrześcijanie ze Skandynawii czy świata zachodniego Europy spędzają Boże Narodzenie, wiadomo w jakich miejscach. No nie wszyscy na pewno to robią, ale coś tam jest takiego. Uciekając od świat w rozpustę, uciekając od swoich firm wystudzonych z lodowatymi szybami, uciekają gdzieś ciepła szukają, gdzieś ciepłych klimatów. Bóg przyrzekł, że już nigdy nie doprowadzi do potopu. Skoro więc On tego nie zrobił, to kto spowodował tą śmiertelną falę, która jak za Noego zalała tyle tysięcy ludzi? Mamy współczesny potop. Może ten duch, do którego ludzie zaczęli się uciekać, uciekając od Boga. Czujemy pozbawieni się opieki, czujemy się niekochani, nie czujemy się bezpieczni, bo przestaliśmy żyć przy ognisku, przy sercu Jezusa. To ognisko rozpali również ogniska rodzinne. Byleby tylko znaleźli się ludzie, którzy uwierzą w to, że tylko Bóg może rozpalić człowieka nowym ciepłem, ofiarując mu swoją czułość. Wielu ludzi ma za sobą wiele związków. I wszystkie jakie? Nieudane. Samarytanka miała 5.
Jestem przekonany, że jednym z powodów było to, że nie mieli czasu dla uczuć, że nie mieli czasu uczyć się też czułości od Jezusa. Uczyli się jej z ekranów telewizorów, a nie z obrazu serca Jezusa. To nie telewizor powinien nas uczyć, jak kochać, tylko serce Jezusa. Sama miłość to za mało, by w nią wierzyć. Miłość oddzielona od Boga może być bóstwem, ale szybko się wypali. Uczucie nie zastąpi Boga, a Bóg to coś więcej niż uczucie. Kto nie ma czasu dla Boga, pewnego dnia odkryje, że nie ma go również dla innych, że nie ma go dla rodziny, że nie ma go dla przyjaciół, w końcu zacznie go skąpić dla siebie samego. Nie będzie miał czasu dla siebie. Tak jak ten bohater z opowieści wigilijnej Dickensa. Ten człowiek stanie się tylko biologicznym łącznikiem między komputerem i lodówką. On już nie będzie myślał, będzie pożerał, konsumował, wydalał, nie będzie czuł. Każdy z nas wie, jaką ważną rolę w miłości pełni dotyk. Czułość wyraża się przez dotyk ciała. To niezmiernie istotne dla naszego życia, być dotykanym, ale nie czuć się dotkniętym. Być dotykanym, ale nie ranionym. Być dotykanym, by czuć bezpieczeństwo, a nie zagrożenie. W naszym świecie dotyk częściej budzi zagrożenie niż bezpieczeństwo. A przecież to tak nie miało być. Pamiętacie, to na pewno większość z was słyszała o tym przypadku z XIX wieku, kiedy odkryto w Stanach Zjednoczonych w sierocińcach, że jest 100% umieralność niemowlaków do pierwszego roku życia. Dzieci umierały na uwiąd, na marasmus. Zastanawiano się, dlaczego jest taka wielka umieralność dzieci. Jeden z naukowców, który zajął się tym problemem, zwrócił uwagę, że niemowlęta trzymano w czystych, zadbanych pomieszczeniach, ale rzadko je brano na ręce. Więc zatrudniał kobiety, które brały dzieci na ręce, rozmawiały do nich, głaskały, nawet przepasane były takimi specjalnymi przewiązkami. Te dzieci bez przerwy czuły ciepło matki jakby. Procent umieralności gwałtownie się zmniejszył. Jest dotyk. Uratowane dziecko. Nasze ciało nie może głodować, ale kiedy nie jest dotykane przez Ducha Bożego, głód staje się większy i wtedy rzucamy się na każdy rodzaj czułości, nie patrząc, czy są to ramiona potrafiące nas kochać, czy też pazury bestii. Bez doświadczenia czułości od Jezusa zaczniemy mieć kłopoty, będzie deficyt czułości. I to się zwielokrotni. To będzie przykre doświadczenie. Staniemy się sierotami cywilizacji, które boją się dotyku. Sami się amputujemy od każdej miłości, bo ją przeżywamy traumatycznie. Dlaczego? Się odcina od źródła miłości, nigdzie już tego źródła nie znajdzie.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.